Wolwiak niepalony, 3 dni. Na dworze minus 10, 10 w garażu. Na dworze pewnie trochę więcej. Zaraz zobaczymy, czy odpali. Pyk, wskazówka się nie podnosi. <laughs> Telepie nim, telepie nim. Łapie obroty. Niech se pochodzi teraz, dobra. Pas, coś tam, coś. Tak, tak, ja wiem. <laughs> Udało się. 3 dni stał. Niepalony, ale się udało. Dobry, witam was w kolejnym odcinku. Dzisiaj lecimy na loty. Na to nie patrzcie, mogłem czymś zakleić, kurwa. <laughs> Może nie będzie widać. Lecimy dziś na kolejne loty. Zobaczymy, czy są jelonki. Także zapraszam na film. Niech samochód chwilę pochodzi. No dobra, to jedziemy na miejscówkę, gdzie mogą być jelonki. Puścimy dronika, jest minus 10. Powinno się udać. Zobaczymy, jak to będzie. Pokażę wam co i jak, tak z drugiej strony. Nie będziemy wychodzić z samochodu, bo jest zimno, więc będziemy puszczać tak, wiesz, o co chodzi. By polecieć, oczywiście musimy tam lot zgłosić na Drone Tower, czy jak to się tam nazywa, na spokojnie. Dobra, no i tutaj tak, mamy taką skrzyneczkę. Otwieramy. To już możemy sobie, że tak powiem, otworzyć. Tu mam takie antenki. Nie wiem, czy to dobrze się wkłada, czy nie. <laughs> Zazwyczaj robię to w ten sposób. Jak jest źle, to poprawcie mnie, to <laughs> będę poprawiał. <laughs> No i dobra, tutaj już sobie dwa razy klikamy, pyk. Niech to się tam ładuje. Dobra. Będziemy siedzieć w samochodzie, jak prawdziwe tego. Teraz tak, dronik. Wkładamy baterię. No i tyle. I tu przed samochodem będzie trzeba go postawić. Zaraz wystartujemy. Widać go? Nie widać, ale <laughs> wystartuje. Dobra. Tutaj jest. O, zobacz. Czeka. Dobra, a my tutaj... O, już mamy połączenie z dronem. Już mamy połączenie z dronem. Czekamy, aż tutaj nam wyszuka satelity.
O, jest, jest. Sprawdzamy gimbal, czy się rusza. Na mrozie będzie ciężko. No trudno. No i startujemy. Będziemy patrzeć, czy są jakieś jelonki. Odpalamy, pyk. Śmigiełka chodzą. Czysto, czysto. Lecimy tutaj.
In a cycle, I cannot focus, losing patience every day. In the end, I know the reason for why I cannot trust you. You're choking on your words. Don't act like you're concerned. You know what you have done, so don't act like you're a victim.
<laughs> Uciekają. Dobra. To sobie zrobimy to w ten sposób. O.
Far away, you're so far away, far away from reality. Far away, you're so far away, far away from reality. You know that I cannot go back to what we had. You know that you're not wise, not going back in time. Not falling for your trap. No, I cannot reason with the psychopath. So let me walk away, just let me walk away. I don't wanna argue with you, don't gotta be in far away, you're so far away, far away from
No więc tak, tu już tutaj dronik nam wylądował. Wyłączamy baterię. Akurat tego nie nagrałem, ale to wiesz, nic się nie dzieje. Pyk. Wyłączony. Wyciągamy sobie baterię. A to spokojnie. Klikniemy sobie, wyciągniemy sami. No i tutaj też już można wyłączyć. I wszystko jest ok. Kończymy lot, wyłączamy w aplikacji, że zakończyliśmy i wiecie. Dzięki za oglądanie i co? Do następnego, jeśli chcecie, to jeszcze zostawię wam filmik taki ogólnie latając dronem, coś tam fiki miki. Ważne, że syrenki były, ty, wyczaiłem, że były i jest git. Dobra, to do następnego, cześć. Minus 14, no ciekawie, ciekawie. Przy minus 14 też <laughs> można latać. Okazuje się, że można.